Cześć, witajcie, z strony FKwoda, witam was w kolejnym odcinku z budowania polskiego gospodarstw w Farmingu dwadzieścia dwa. Znajdujemy się na mapie Cembrowina, jak widzicie na znaku. Jesteśmy na... no w sumie można powiedzieć, że to jest takie centrum tej wsi. Znajdujemy się na polu numer czterdzieści jeden. Troszeczkę zakrawamy o pole czterdzieści, no i do mnie też należy pole czterdzieści pięć. Jest to gospodarstwo zapiziałe, o krok od y, zakończenia działalności rolno-hodowlanej. No i znajdujemy się w sumie, można powiedzieć, że obok tego S K R, co tu się znajduje na mapie. Niestety były małe problemy przy budowaniu, ale jakoś udało się je obejść. Jak wiadomo, przed każdym budynkiem, domem od ulicy znajduje się i powinien znajdować się ogródek z jakimiś kwiatami, pierdołami. Jest też kosz na śmiecie, który dużo w nim raczej zawartości nie ma, bo klapa idealnie dolega. Przed chałupą od drogi znajduje się też yy, szambo, żeby nie było na podwórku, bo jak wjedzie szambiar na podwórko, to już może nie wyjechać. Nie ma żadnego utwardzenia na podwórku. No i tutaj jest to pole, czterdziestka ta malutka, jest delikatnie zwężona. No i tutaj na wsi znajduje się miejsce na twoją reklamę. Nie wiem, tu może być miejsc, y, reklama gumolitu z fabryki paździerza. Jak najbardziej. No i jak widzicie, stoi sobie tutaj znak Cembrowina do trzydziestu, ale pięć dych można spokojnie lecieć. Tu nie łapią. I ogólnie zamysł tego gospodarstwa był taki, że tak budynki były tak jak teraz, ale żeby ono leciało po skosie wzdłuż drogi. Na szczęście nie zrobiłem tego, chociaż już było nawet na zaawansowanym poziomie robota była nawet, bo nawet postawiłem budynki. Dobrze, a teraz może przejdźmy do... Jeszcze nie do gospodarstwa, może wam najpierw pokażę tego S K R-a, co tu się znajduje. Jak widzicie, S K R tutaj zakadziłem z tej strony. No i tu S K R, że ten kombajn dodaje mi to żuka z tą, z tym metalowym kłosem. Dobra, ale teraz przejdźmy już do gospodarstwa. Gospodarstwo jest brama czterometrowa i przy bramie znajduje się też bardzo elegancko odmalowana furtka.
No i tutaj w ogóle wam pokazywałem. Chałupa nieotynkowana, chałupa zbudowana gdzieś lata osiemdziesiąte, tak bym stawiał. No i tutaj to już jest lata sześćdziesiąte. Jak widzicie, obora już jest odłączona od linii. Wcześniej ta był normalnie prąd podłączony do słupa, do chałupy też nie ma podłączenia od słupa, bo to wszystko idzie ziemią. Skrzynka, bezpieczniki od chałupy, trochę drzewa. A najpierw wam pokażę tutaj spał żuli, alkoholi i innych jaboli, czyli taki grill, posiedzenie, można to zrobić. No i tu można sobie grilla zrobić. Tutaj znajdują się też nowe deski na jakąś wiatkę czy coś, kiedyś może tutaj też powstać. No i kanka, jakieś widzicie, łachy wiszą na płocie, drugi sezon, ale niech se wiszą. To i tak pójdzie na szmaty do warsztatu. No i tu mamy kosiareczkę, jak widzicie, stare y, koło od wozu konnego, starego typu gruziński pług, dwójeczka, fajny pług, naprawdę, nawet dobrze się nim ora w farmingu. Ciekawe mnie, jak się ora nim, naprawdę takiego jeszcze nie, nie widziałem, ale jak się dobrze ustawi, to na pewno bardzo dobrze ora. Trochę znowu drzewa, stara betoniarka. No i tutaj zachadzenie z tego S K R-u. No i tutaj znajduje się obora z bala, zbita. Tutaj jest, dałem ostatnio tabliczkę, żeby mi tu nie wchodzić pod żadnym pozorem, bo dojebie kołków. No i tu jest buda dla psa. Tego, o, leci pchlożyk. Ale w slow motion, o kurwa, <laughs> przeleciał po maluchu. No może najpierw wam pokażę, co tu się znajduje. Tu jest kuchnia letnia. A w kuchni letniej, tego wam teraz nie pokażę, ale schną mi grzyby. No, leci. O, kurwa, mnie startował. No i tutaj znajduje się główne już podwórze. Jak mówiłem, gospodarstwo jest już zapiziałe totalnie i to już jest końcówka w zasadzie tego gospodarstwa. No i tu się znajduje maluszek. To już jest F L. Tutaj flaga polska. Dopiero był pierwszy maja. No i tutaj bańki jeszcze na paliwo, jakieś agregaty, piły to, bo też nie macie tego składować, więc to wszystko leży na ziemi, ale za to jest lepszy płot. Przecież taki płot to, widzicie, dupę przeżnie, jak będzie chciał przeskakiwać złodziej, więc problemu nie będzie, może to tak być na tej werandzie jak jest. pięćdziesiątka skuterek, to jakiś wózek, taki ciągany mauzerek na... Jak jest kranówka, to to można powiedzieć, że to jest dachówka, woda z rynny. No i taki pług podorywkowy do trzydziestu, znaczy w sumie to taka talerzuwa. Ale ja to jak pług podorywkowy, no powiedziałem. Chuj, nie będę wycinał. Można powiedzieć, że to jest taki podorywkowy talerzówka. Bo jest tylko jeden rząd talerzy. No i tutaj kultywator dwa i jeden metra, gruziński, klasyczny. No i tutaj druga betoniarka na bogato. Bo w sumie to był kiedyś wypożyczalnia betoniarek. Aż dwie miałem. Była jeszcze trzecia, ale zajebali, nie oddali. No i tutaj znajduje się taki picie. Chujostwo mi wyrosło, trochę pierdolnika.
Ta kobyłka taka na cięcie drzewa piłą. No i tu znajduje się gustowna wiata przewracająca się. Jest też kosz. Można sobie pograć w tę koszykówkę. Jep. Trafiłem. Ha. Tutaj mamy zardzewiałą taczkę, siewnik kunny, niebieski, motylka. Motylek w sumie jest po remoncie. Patrzcie. No, chuja, nie otworzę. Ale uwierzcie, że tam jest nowy mechanizm wsadzony w motylku. No i tutaj mamy autosankę siedemset trzydzieści dwa. Fajna naprawdę. Dobrze się na nią kostki układa. I kolor. Ona była malowana parę lat temu, więc nie źle, tylko rama pordzewiała. O, i została tutaj stara farba na dyszlu. Jak widzicie, ten dyszel najbardziej pordzewiały, bo kiedyś tej rama była cała, no taki błękit, można to powiedzieć. No i tutaj jedyny od początku i do końca jeden ciągnik, trzydziestka. Fajna bardzo trzydziestka, tam lata osiemdziesiąte Albo początek lat osiemdziesiątych, bo to jest ten starszy grill. Można tak powiedzieć. Trzydziestka fajna, koła z przodu nie są oryginalne. Tylne jeszcze bieżnik się trzymają. Sztumilowskie dobre opony byli. No i tutaj jakiś zamiennik. Zamiennik opuna, ale to tam bardzo wpływu nie ma, bo tyle co ona robi w polu to jest praktycznie nic. Coś tam drzewa przywiezie zimą. No i to praktycznie jest tyle. Najbardziej robotną maszyną jest Combine Claas Matador. To jest chyba Matador Gigant, bo już jest header czterometrowy. cztery metry. No i on najbardziej tej usługi robi, bo tu ludzie na okolicy mają małe, małe pola. No i taki kombajn jest w sumie idealny. Każdy praktycznie na trzydziestką sześćdziesiątką jedną przyczepę, czy tam dwie przyciągnie, no i cały... No i wszystko skoszone. Pół wsi taki kombajn spokojnie. Jeszcze tam taki chyniek na drugiej końcu wsi ma Forschmidta, tam chyba sześć siedem metra on ma, więc to jest potężny gigant. Jak widzicie, zastosowałem taką wnękę też na ten kombajn. No przeważnie jest tak, że ta wnęka na kombajn jest taka wysunięta do przodu, a ja chciałem zrobić takie wgłębienie, żeby ten header nie wychodził też yy, na podwórze. Jak widzicie, to jest wiata zastosowana. Tam jest ta, no to jest wiata z dziewiętnastki, każdy ją każdy zna. No i tam, tam się nie da dojść. Jak widzicie, tutaj zastawiłem rurkami, płotem, tam się nie powinno wchodzić, nawet nie można. Ogólnie fajny kombajn, szkoda, że tak późno wyszedł do farminga, bo naprawdę zajebisty kombajn. No i teraz może przejdę tutaj na początku. Jak widzicie, na tym gospodarstwie nawet kur już nie ma. Dlaczego nie ma kur? No po prostu wszystko zostało. Łaski, szczury, kuny, wszystko pozagryzało resztki, co było tam. Chyba dwanaście kur się ostało. Tutaj mam myjkę.
Jak widzicie, myjka zajebiście działa, fajna, fajna myjka. Ostatnio przypomniałem sobie, że ona istnieje. Ta myjka na ścianę, no i sobie tak powiesiłem ją na oborze. A teraz przejdźmy tutaj do obory dalej, dalej, a w oborze zrobiłem sobie mały warsztat. Jak widzicie, stoi sobie jawka. Kupiłem ją od Chinka z drugiej strony wsi. Sześć koła za nią chciał. Naprawdę zajebisty sprzęt. Mam tutaj migomata Lincolna. Też fajny sprzęt. Butla gazowa jest świeżo wymieniana. E, chyba ma ważność do trzydziestego roku ten. Nie wiem, jak ona się nazywa. To jest ten, nie gwarancja, tylko ten przegląd butli, wiecie o co chodzi. No i tutaj jakieś, widzicie, mam jakieś szparajenie, to e, można powiedzieć ten. Kurwa, szkoda, że nie ma konfiguracji w tym. To można całą ten <clears throat> całą taką szafkę plaków mieć tylko i odpalanie trzydziestki zimą. To byłoby dobre. No i tutaj kompresorek. No i jakieś stare ten stołek do dojenia krów. No i tutaj rotacyjna zielona skrzynia biegów. Nie wiem, czego to może skrzynia biegów być. Dajcie znać w komentarzach. No i prasa Simpa trzydzieści. Dużo nie prasuje w roku, ale daje radę nawet. Chociaż chujowo idzie, ale daje radę. No i to jakaś damka, kolejny jakiś taki, widzicie, pierdolnik, agregat. No i teraz możemy przejść do stodoły. Jak widzicie, na stodole też wisi drabina. Ale szkoda, że w farmingu jeszcze nikt nie pomyślał, żeby był taki uchwyt na oborze. Znaczy nie na oborze, bardziej na stodole. Uchwyt na brony. To też byłoby zajebiste. No i w stodole tutaj w sumie bardzo dużo się nie dzieje. Tutaj jak trochę kostek jest z poprzedniego sezonu jeszcze się ostało. Prawdopodobnie, nie wiem, sprzedam je, bo tutaj na, na żniwa też będę miał ich sporo. No i tutaj trochę zboża się ostało, ale to nie wiem. Może jeszcze kury kupię jakieś sobie, pojadę na giełdę, kupię. Maluchy pojadę na giełdę, może coś jeszcze kupię sobie. No i tutaj stoi sobie taka dwukółka. Przygotowana jest, jak widzicie, oblandekowana, bo ona jest drewniana, więc plandeka musi być, bo szczelności to za wielkiej nie ma. No i tutaj trochę blandeką obite, żeby tak nie piździło w zimę. No i trajzega i tam parę worków. Jak trajzega, pokażę wam nawet jak chodzi. Tak trajzega nie chodzi. Czekajcie, tylko teraz muszę jakoś wyjść. O, wyszłem. Ogólnie trajzega to się powinna tak... Tak się powinna wkręcać, kurwa. A to jakieś chujostwo, jakiś chujowy, nie wiem, to to może być zero przecinek pięć kilowata, no to... To jest chujnie trajzega. Dobra, ale teraz przejdźmy do tyłu. A z tyłu, jak wiadomo, powszechnie jest pierdolnik. Patrzcie, jakie to jest.
Obraz nędzy i prostaty. Nawet Mauser już chce się stąd wymeldować. No i tutaj jakieś opłony. Tu są te wały Campbella. <coughs> Druga Trejzega, mimo nowszego, jak widzicie, nowszego takiego rocznika jest bardziej rozjebana od tamtej starszej, to ona się nie nadaje. To mamy taki jakiś prototyp niewiadówki, z chuj wie skąd. Miniacz, to jest poprzednik, mój stary samochód przed maluchem, co miałem. No i tutaj jakieś, widzicie, stare blachy. Z tych blach coś jeszcze będzie, myślę. No i tam przetrząsarko, zgrabiarkę. Też jest wszystko na naoliwione w niej. Czekaj, jak to się robiło? Nie tak, nie tak. A, coś się zjebało i nie mogę opuścić, niestety. Ale uwierzcie, że ona jest przesmarowana. Kolor niebieski, trochę żółtego. Już zdążyła wyblaknąć. O, jaki ten rzepak jest wysoki! O. Rzepak wysoki. To już nawet, znaczy jest to moje pole, ale jest puszczone w, w dzierżawę. Już chuj mnie to obchodzi, co się na tym polu dzieje. Byle płacił chłop za dzierżawę. No i tu mamy beczkę na szambo. Kiedyś się woziło tym szambo. dwa tysiące litrów. No i tu jest kibel. Kibel, z tego co pamiętam, chyba nie był dawno wybierany, tak. Jebie z tego kibla. No i tu takie widzicie zagajnik. Pole. No i tutaj nie chciałem bardzo zakładać tej, tej stodoły, bo przeważnie jest tak, że ta część stodoły jest osłonięta i najwyżej jakaś wiata czy coś jest w rogu, jakiś krzok, a przeważnie one nie są zarośnięte, te stodoły na polskich wsiach, więc utrzymanie standardu klimatu, mam nadzieję, że wam się podobało. No i co, to był w sumie taki filmik na szybko, gospodarstwo na szybko, tygodniowe daily jest utrzymane. No i myślę, że gospodarstwo jak najbardziej wam się podoba, jest jak dla mnie jeszcze bardziej polskie od tamtego. Jest naprawdę od tego poprzedniego odcinka jeszcze lepiej nawet wyszło, jeśli chodzi o standard. Czyli już jest koniec, już dogorywa kurwa, już jest koniec. Tak samo jak tego odcinka. Więc jeśli wam się podobało, to zajebiście, cieszę się bardzo. No i co, widzimy się w kolejnych moich mega produkcjach i na razie.